Te trzy gry w Robloxie sprawią, że nie powstrzymasz łez. Ta gra w Robloxie doprowadza ludzi do łez, bo twój najlepszy przyjaciel, którego znasz od dziecka, nagle cię nienawidzi i nie wiesz dlaczego. Wszyscy w mieście są dla ciebie okrutni, przez co jeszcze bardziej tęsknisz za czasem spędzonym ze swoim najlepszym przyjacielem. Każdej nocy śnią ci się koszmary, w których twój przyjaciel cię upokarza, a pewnej nocy jest tak źle, że wyskakujesz z łóżka, wybiegasz z domu i spotykasz swój los. Teraz przyjaciel, za którym tak tęskniłeś, stoi nad twoim grobem, tonąc w poczuciu winy i tęskniąc za tobą, tak jak ty kiedyś tęskniłeś za nim. W tej smutnej grze w Robloxie próbujesz przekonać tatę, że masz gorączkę, aby nie iść do szkoły. On jednak twierdzi, że jesteś zdrowy, więc robisz wszystko, by zostać w domu. Z czasem zaczynają dziać się dziwne rzeczy. Widzisz mamę, ale gdy próbujesz do niej podejść, ona pojawia się na dachu. Kiedy chcesz ją przytulić, nagle znika, a ty niespodziewanie spadasz. W tym momencie czas się zatrzymuje i przypominasz sobie wydarzenia z dzieciństwa oraz rodzinny dramat, który na zawsze zmienił twojego ojca. W teraźniejszości dochodzi do przełomowego momentu. Tata widzi, jak spadasz, uświadamia sobie swój błąd i postanawia żyć dalej dla swojej utraconej rodziny. W tej smutnej grze w Robloxie trafiasz do dziwnego miejsca. Nie wiesz, gdzie jesteś, aż nagle w oddali zauważasz białe światło i postanawiasz iść w jego stronę. Nagle wszystko się zmienia. Znajdujesz się w swoim rodzinnym mieście, ale panuje tam ponura atmosfera. Okazuje się, że to przyszłość, w której ciebie już nie ma. Postanawiasz odwiedzić znajome miejsca, takie jak stoisko swojego najlepszego przyjaciela, który ze smutkiem cię wspomina, sprzedawczynię w sklepie żałującą, że nie wpadniesz już porozmawiać, a na końcu dziadków, którzy nie doczekają się twojej następnej wizyty. Ostatecznie wracasz do domu i gdy tylko przekraczasz próg, niespodziewanie się budzisz. Świat odzyskał kolory, a wszyscy wokół znów są szczęśliwi.